So my love, keep on running.
Cześć, tu Josefine. Dzisiaj wreszcie mogłam zasiąść do, do aktualizacji i na początku kupuję dwa konie w edycji limitowanej i jest ze mną, czyli mama, e, więc możemy zaczynać.
Ja. No, skoro musimy.
Jest dużo w tej aktualizacji. E, więc tak, możemy zacząć kupowanie. Mama, czy ty planujesz kupić jednego?
A ja mam jakieś pieniądze?
Zaraz zobaczymy. Masz dwa tysiące.
dwa tysiące sześćset dwadzieścia osiem.
dziewięćset czterdzieści dziewięć kosztuje jeden.
Mm. Nie, chyba nie. Chyba nie, bo mam tego Luzytana mam, ostatnio kupiłam. Następnym razem.
Dobra.
Przepraszam.
E, no to ja kupuję tego i tego. E, już wcześniej zdecydowałam, które kupię. E, koń lipicański. Siła trzy, posłuszeństwo dwa, zero, zero i zwinność dwa. Od dziewiątego poziomu. I luzytan. Hop. E, koń luzytański, lusitano. E, siła trzy, posłuszeństwo dwa, zero, zero, zwinność dwa. Od siódmego poziomu. Czyli mają chyba takie same statystyki.
Tak, tylko poziom się różni. <coughs> Od którego je można kupić.
Taki i wygląd. <laughs>
No to głównie.
No, głównie. Dobra, no to możemy kupić. Klikamy kup konia i widzimy się za chwilę. Okej, już wybrałam imię. Troszeczkę ściągnęłam od mamy, ale cicho. Mama nawet nic nie widzi. Y...
No, bo mi oczy zasłaniasz.
<laughs> Dobra, no to klikamy okej. Jej, kupiłam konika!
Ojejej.
<laughs> To, to radość.
Dzika radość.
Zabawa, uncyk, uncyk, uncyk. Świętujemy to. Uuu, impreza! <laughs>
No i drugiego też teraz?
Tak, teraz, a czyli pierwszego, to jest pierwszy, on jest pierwszy, tamten był ostatni.
Mhm.
To klikamy go. Jezus, kupuję dwa konie naraz. Jestem chora.
No jesteś, jesteś.
<laughs> Dobra, no to nazywamy go Dolar Dolar. <laughs> Dobra, jak ty masz Moonwalker? Nie mam żadnego Moon, Moonwalker.
Nie. Nie, wymyśl coś bardziej oryginalnego.
Coś bardziej oryginalne. No to widzimy się za chwilę. Okej, nazwałam mojego kopytka. <laughs> <gasps> Jeszcze raz. Nazwałam mojego konika połudn- południowe kopyto.
Tak. Pięknie.
No to klikamy. Nie wierzę, kupiłam drugiego konika. <laughs>
Tak, to już u ciebie rytuał, ta dzika radość po kupnie konia.
Tak. No to słuchajcie, wzywamy podwózkę, tylko szybciej mi się wczytuj. Dobra.
I na Luzytana wsiadasz?
Takie na Luzytana w siedem. To jest pewne. Dobra, to już zaprezentuję dwa. No to zaczniemy od tamtego, na końcu. Dzień dobry. Dzień dobry, moje konikie. <laughs> Koniki. Dobra, pogłaszczemy go na przywitanie. Ma ładne oczy, mi się podoba. Dobra, wsiadamy na niego. No, wsiadaj, wsiadaj, hop. Dobra. Pięknie się prezentuje. Prezentuje się. E, nie będę mógł grzywy zmieniać. Naprawdę mi się bardzo to podoba. Dobra, to jest mój drugi lipican. A nie wiem, ósmy luzytan?
Tak, aż tyle już ich masz?
Tak, jeszcze raz, tak. Ja chcę cię, koniku, zaprezentować, więc pięknie. Dobra, schodzimy. A dobra, zostawię go tu. Niech się pozna z innymi konikami.
A jak będzie głodny?
To wejdzie do boksu, ma otwarte.
Może go stajenna na pasie.
Tak. I uwaga. Piękny. Piękny. On jest tak piękny. Mama też tak uważa, że te dwa są najpiękniejsze. Więc dlatego ja też kupiłam, bo one wygrały każdy konkurs. Piękne. Po prostu. Wow.
No, ubieraj go.
No to uwaga, chwila prawdy. Oh my god, nie wierzę. Jaki on... <laughs> Się powtarzam. Ej, pasuje to do niego. Ej, pasuje to do niego. Naprawdę? <laughs> Biało... Biało-czarny... A dobra, zrobię ustaw konie. Biało-czarny zestaw pasuje do niego. Naprawdę? <laughs> Biało-czarny zestaw do wszystkich koni pasuje. Dobra, więc jedziemy. Miałam w ogóle zagwozdkę ze znalezieniem białych bryczesów. I wzięłam już byle jakie. <laughs> Oby były białe. Nieważne jakie statystyki. Tak mam czterdzieści jeden jazdy. Dobra, to teraz zaprezentujemy tutaj, na zewnątrz, w świetle wieczornym, bo już się ściemnia. Tak? <laughs> Jeszcze się spojrzałam tak. No, tak, tak.
Sprawdziłaś jeszcze za oknem, czy aby na pewno?
E, no to tak, tak wygląda. Piękne ma chody, piękną grzywę, piękny, cienki ogon. Czyli cienki jest, ale długi. Polecam. <laughs> O, w ogóle coś miałam jeszcze sprawdzić. Wow, ale piękny konik.
Podobają mi się takie rude koniki. O Boże. Ej, w sumie nie... Myślałam, że będzie gorzej z tym wyglądał. Tak szczerze mówiąc. Ale ma stare koreczki, smutek. Ja powinni, powinni teraz wszystkim koniom zmienić z tym, z tą nową grafiką. Na nowe koreczki.
No, następna.
Następne? No niestety, to dziwnie wygląda. No sorry, konik.
Nie, ze swoją jednak najlepiej.
Ale to koreczki i to, to nawet znoszę. Ale w ogóle tutaj ciekawie wygląda jego ta grzywka.
Hmm?
Tak, tak, tak. Na którym jest grzywka? Pokaż grzywkę. No ciekawie tak.
No może być.
Ale zobaczysz. Kłosy. Ale ładnie ma tą pastę, to na nosie ma ładne. Dobra, to lecimy, już wzywamy podwózkę, no to widzimy się za chwilę. Okej, już jestem i chyba już zakończymy ten filmik, gdyż yy, gdy zaczniemy te wszystkie zadania robić, będzie już za długi. Więc widzimy się w następnym z zadaniami z dni otwartych. I jest, raczej była <laughs> ze mną moja mama, czyli ja. <laughs> Tradycyjnie.
Tradycyjnie.
No to pa pa, do następnego.
Pa!